Gminna Biblioteka Publiczna mieści się przy stacji PKP w Klembowie, ma również filię w Woli Rasztowskiej. Chętnie Was po niej oprowadzę. Zapraszam. Biblioteka przykłada dużą wagę do nowości wydawniczych. Tylko w ubiegłym roku kupiła ich ponad 1,5 tysiąca, co daje jej drugie miejsce w powiecie w przeliczeniu na 100 mieszkańców. Na szczególną uwagę zasługują książki z większymi literami przeznaczone dla osób słabowidzących. Znajdziecie tutaj bogaty księgozbiór dla najmłodszych. Zbiory obu bibliotek mają charakter uniwersalny, a dostęp do nich jest wolny, co oznacza, że można samemu szukać książek albo skorzystać z pomocy miłych pań bibliotekarek. Poza książkami w tradycyjnej formie, biblioteka oferuje również audiobooki dla dzieci, czytniki e-booków i kody do platformy Legimi. Wszystko zupełnie za darmo. Na stronie internetowej udostępniony jest katalog elektroniczny, w którym można wyszukać interesujące nas książki albo zaproponować nowości do zakupu. Przenieśliśmy się do biblioteki w Woli Rasztowskiej. Ta biblioteka jest mała, ale ma bogaty i nowoczesny księgozbiór.
Dziś nietypowe zakończenie odcinka. Zachęcamy do czytania naszych książek i odwiedzenia biblioteki.